Siemanderko, witajcie. Postanowiłem, że nakręcę dzisiaj filmik informacyjny, w którym przedstawię Wam najważniejsze zmiany dotyczące y, trzeciego update'u mapy Toy Story dwa, który nosi numerek jeden kropka zero dwa i radzę wszystkim, którzy w tej chwili nagrywają tą mapkę, bądź też po prostu sobie grają, pobrać jeszcze raz paczkę, dlatego że zawiera ona dosyć spore zmiany. Było ich kilka i wymienię Wam wszystkie te najważniejsze, które yy, poprawiłem, które, które, no po prostu zmiany, które nastąpiły. Tak więc po kolei naprawiłem kilka monet, które były, mm, czaszki po prostu nie te były podłożone i yy, były zwykłe czaszki mm, szkieleta zamiast czaszki y, szkieleta tego czarnego, no ale nieważne. Naprawiłem przycisk do zmiany pory dnia nad telewizorem, tam jest taki labirynt z drzwi zrobiony i jak się wcho-, zanim się na niego wejdzie, można włączyć dzień. I ten przycisk nie działał, dlatego że tam brakowało jednej literki w command bloku, ale jest to już naprawione. Naprawiłem lawę, dlatego że była tekstura zmieniona w Terrain P N G, ale w animacjach nie była zmieniona, więc nie mogła być zielona. Tak więc, y, lawa została naprawiona. Poprawiłem teksturę głowy Buzza, y, dlatego że tam była jedna kreseczka, y, mm, jedna kreseczka, jeden rząd pikseli dyni, także to też zostało poprawione. Mm, dodałem dwa opcjonalne parkury do punktów pokoju Andy'ego mieszczące się na półce nad komodą. Dodałem drabinkę na doniczce w salonie, bo tam też drabinki nie było, jak się spadło z tego kwiatka na półkę, to nie było jak stamtąd wyjść. Y, dodałem skin Buzza do paczki, mm, którą pobiera się tutaj na Planet Minecraft. Opcjonalnie oczywiście, każdy kto będzie chciał, to go założy, jeżeli nie będziecie chcieli, to go nie założycie, proste. Poprawiłem tytuł i treść książki na półce nad komodą, czyli tam, gdzie mm, kończy się zadanie w pokoju Andy'ego i odbiera się nagrodę. Troszeczkę tam się nie zgadzało i za to w sumie chciałbym podziękować No Life'owi, dlatego że jak oglądałem film z jego poczynań z tej mapy, to właśnie on wychwycił ten błąd. Yy, dalej dodałem oczywiście na Planet Minecraft, yy, angielską deskrypcję, czyli opis po angielsku. Yy, dzięki mm, jakiemu moderatorowi Lynch Incorporated. Lynching, nie wiem jak to się <laughs> czyta. No i pierwszy update dotyczył latającej świni w pokoju Andy'ego, która jest w łóżeczku, tak więc to są najważniejsze zmiany. I jak mówię, specjalnie kręcę film, dlatego żeby poinformować Was o, o tym wszystkich, gdyż bardzo istotne są to zmiany przede wszystkim w teksturpaku i chciałbym, abyście, znaczy, <laughs> chciałbym, jeżeli uważacie, że chcecie, aby w seriach, które nagrywacie, zostały zastosowane te zmiany, to po prostu możecie sobie Możecie sobie pobrać jeszcze raz y, tą mapkę i te tekstury. Oczywiście tekstury możecie osobno podmienić. Na razie są na jeden czterdzieści cztery, ale również planuję zmienić je na jeden czterdzieści pięć. Jeżeli nie chcecie obserwować zmian na mapie, bo macie na niej progres, to no cóż, no to po prostu zmian nie zaznacie. Tymczasem najważniejsze to chyba były tekstury, ale jeżeli chcecie, to pobierajcie. Tam naprawdę było sporo poprawione. Do zobaczyska, do kolejnego update'u, których pewnie będzie sporo. Siema, na razie.